Szukanie skarbu, siedemnasta niedziela zwykła. Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. W Gibeonie ukazał się Pan Salomonowi w nocy we śnie. Wtedy rzekł Bóg: proś o to, co mam ci dać. A Salomon odrzekł: o Panie, Boże mój, Tyś ustanowił królem Twego sługę w miejsce Dawida, mego ojca, a ja jestem bardzo młody, brak mi doświadczenia. Ponadto Twój sługa jest pośród Twego ludu, któryś wybrał, ludu mnogiego, który nie da się zliczyć ani też spisać z powodu jego mnóstwa. Racz więc dać Twemu słudze serce pełne rozsądku do sądzenia Twego ludu i rozróżniania dobra i zła, bo któż zdoła sądzić ten lud Twój tak liczny? Można powiedzieć, że każdy z nas jest poszukiwaczem skarbów. Szukamy czegoś, co jest bardzo ważne w naszym życiu, czegoś, co może zmienić nasze życie, może je ubogacić. Najczęściej słowo skarb przybiera formę wartości materialnych, tak jak w poniższej historii opisanej w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym na łamach gazety The Atlanta Journal. Rob Catshaw, właściciel niewielkiego sklepiku w północnej Karolinie, zajmował się dodatkowo zbieraniem górskich kamieni, które sprzedawał w swoim sklepie. Nie był jednak ekspertem od kamieni. Pewnego razu znalazł kamień, który określił piękny i duży. Ocenił, że ten niebieski kamień może kosztować z pięćset dolarów, ale nikt nie chciał za tę cenę go kupić. Po dwudziestu latach właściciel kamienia, zmuszony trudnościami finansowymi, sprzedał go za niewielką sumę. Gdy wydobyto kamień na światło dzienne, okazało się, że jest to prawdziwy skarb. Był to szafir, ważący prawie pół kilograma, o wartości około trzech milionów dolarów. Słynny szafir znany jest pod nazwą Gwiazda Dawida. Najważniejsze skarby w życiu człowieka mają jednak charakter pozamaterialny i bardzo często, jak wspomniany szafir, leżą w zakurzonym miejscu, bo człowiek nie rozpoznał ich prawdziwej wartości. A zatem idźmy tropem poszukiwaczy skarbów, których prawdziwą wartość odkrywamy na płaszczyźnie duchowej, religijnej.
W oktawie Wielkanocy dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku w wieku sześćdziesięciu lat zmarła legendarna wokalistka, kompozytorka i gitarzystka Phoebe Snow. Dysponowała czterooktawową skalą głosu, co czyniło ją jedną z najlepszych wokalistek swojego pokolenia. Urodzona w Nowym Jorku artystka z wielkim kunsztem łączyła folk, jazz, blues, pop i rock. Największym przebojem Snow była nagrana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku piosenka Poetry Man. Po nagraniu tego przeboju Snow na długie lata zniknęła ze sceny muzycznej. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym Snow urodziła córeczkę, Rose, u której zdiagnozowano bardzo poważne uszkodzenie mózgu. W niedługim czasie po narodzinach kalekiej córeczki opuścił ją mąż. Piosenkarka nie oddała dziecka do zakładu opieki nad dziećmi niepełnosprawnymi, ale sama postanowiła zająć się nim w domu. U szczytu sławy zrezygnowała z kariery muzycznej i poświęciła się dziecku. Snow nigdy nie żałowała podjętej decyzji. Matka otoczyła swoją córeczkę ogromną miłością i to właśnie ta miłość sprawiła, że ku zaskoczeniu lekarzy Valerie Rose dożyła wieku trzydziestu jeden lat. Dla Snow śmierć córki była bolesnym przeżyciem. W roku dwa tysiące ósmym podczas wywiadu Snow powiedziała: W swoim czasie zrezygnowałam z występów estradowych, nagrywania płyt, śpiewania. Wy wiecie dlaczego. Pozostawiłam wszystko, aby być w domu z moją córeczką Valerie. Był to najcenniejszy i najbardziej owocny okres w moim życiu. Valerie była całym moim światem, była centrum wszystkiego. Czasami zastanawiam się, czy czegoś nie straciłam. Zdecydowanie odpowiadam nie. Opiekując się córeczką, doświadczyłam czegoś wzniosłego, prawie boskiego. Ona wypełniła moje życie najcudowniejszą miłością i poczuciem bliskości, o czym nie mogłam nawet marzyć. Po śmierci swojej córeczki Snow wróciła do śpiewu. Jej piosenki nabrały niezwykłej głębi. W pełni może zrozumieć je człowiek, który w szukaniu skarbu potrafi wychylić się poza świat materialnych wartości. Piosenkarka odnalazła swój skarb nie w rzeczach ziemskich, ale w tym, co przekracza ziemską logikę, w rzeczach duchowych, takich jak miłość, miłosierdzie, pokój, sprawiedliwość, poświęcenie.
Pierwsze czytanie na dzisiejszą niedzielę z pierwszej Księgi Królewskiej zacytowanej na wstępie kieruje naszą uwagę na wartości, które z perspektywy Bożej są skarbem, którego człowiek powinien szukać. Bóg powiedział do mądrego króla Salomona: proś o to, co mam ci dać. Salomon nie poprosił o osobiste korzyści jak zdrowie, długie życie, materialne bogactwa, pognębienie osobistych wrogów, a więc o to, co zaspokoiłoby jego osobiste ambicje i pragnienia. Poprosił o mądrość rozróżniania dobra i zła, słusznego rozsądzania sporów. Poprosił o wartości, które służyły bliźniemu, służyły społeczności. Prosił o mądrość Bożą, która ukazuje człowiekowi, co w życiu jest najważniejsze, która pozwala przeżyć dobrze i pięknie życie z uwzględnieniem wiecznej perspektywy. Ten wybór spodobał się Bogu, który powiedział: więc spełniam Twoje pragnienie i daję Ci serce mądre i rozsądne, takie, że podobnego Tobie przed Tobą nie było i po Tobie nie będzie. To wydarzenie ukazuje nam, że cenną wartością w naszym życiu jest mądrość. Ona jest skarbem. W Księdze Mądrości czytamy: dlatego się modliłem i dano mi zrozumienie. Przyzywałem i przyszedł na mnie duch mądrości. Przeniosłem ją nad berła i trony, w porównaniu z nią za nic miałem bogactwa. Nie porównałem z nią drogich kamieni, bo wszystko złoto wobec niej jest garścią piasku, a srebro przy niej ma wartość błota. Jest to mądrość, którą zdobywa się w obliczu Boga i najczęściej na modlitwie. Wszystkie wspomniane wyżej pozytywne wartości składają się na mądrość życiową, która staje się niejako skarbem życia i przyczynia się do budowania Królestwa Bożego i w nim odnajduje swoje ostateczne spełnienie. A zatem Królestwo Boże jest skarbem, którego powinniśmy szukać. Królestwo Boże stanowi centrum nauczania Jezusa. Rozpoczynając swą działalność, Jezus głosił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Królestwo Boże zaistniało wraz z przyjściem Jezusa, przyszło z Jego mocą i choć napotyka opór, ciągle się rozwija. Rozwija się na ziemi, ale jego celem jest definitywne zbawienie człowieka w przyszłości.
Jezus głosił Królestwo Boże, nawiązując do obrazów i wyrażeń Starego Testamentu. Wprowadza także nowe porównania, które przybliżają istotę Królestwa Bożego. W Ewangelii z dzisiejszej niedzieli mamy trzy obrazy ukazujące istotę Królestwa Bożego. Królestwo Niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Kto naprawdę zrozumie wartość Królestwa Bożego, zechce go posiąść za wszelką cenę. Sprzeda wszystko, aby je posiąść. A czyni to z wielką radością. Ta radość świadczy, że rzeczywiście zrozumiał, że ten skarb jest najważniejszy w życiu. Gdyby zrezygnował z wartości materialnych na rzecz Królestwa Bożego ze smutkiem, to znaczy, że jego serce jest przywiązane do wartości ziemskich. A gdzie jest serce twoje, tam jest i skarb twój. Podobną wymowę ma przypowieść o perle. Dalej, podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Trzeci obraz jest ostrzeżeniem dla tych, którzy świadomie odrzucają skarb Królestwa Bożego. Dalej, podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zgarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Jest tu mowa o końcu świata, gdy skończy się budowanie Królestwa Bożego na ziemi, a nastanie jego wieczna pełnia w niebie. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą w piec rozpalonych. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Amen.